Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara i niedawno na live'ie rysowałem w Paincie. Rysowałem w Paincie Jokera, jakieś inne postaci, Kokonę, Miku Miku z Yandere. No i też rysowałem widzów, a więc wpadłem na pomysł, że fajnie by było nagrać taki odcinek na YouTube'a, gdzie rysuję właśnie widzów. Poprosiłem na grupkę, żebyście wysłali różne swoje zdjęcia, wybrałem parę i dzisiaj zobaczycie moją twórczość. Twórczość. Nie no, ale tak szczerze myślę, że wyszło naprawdę zajebiście. Dobra, no to zaczynamy. Witam cię koleżanko. Witam cię koleżanko. Biorę pędzelek i ciśniemy sobie z twoją głową. Może go powiększę troszkę. Pięknie. Dobra, dobra, mamy kształt. Jeszcze tutaj trochę. O, tutaj włosy będą zajebiście. Dobra, dobra, mamy kształt głowy. Teraz wypadałoby zrobić szyję, więc szyja będzie tak szła. Bach. Dobra, no to jak mam już kształt głowy, to teraz wypadałoby zrobić włosy. Włosy będą tak szły pięknie, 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 pięknie. Tutaj gdzieś się kończą. Tu są, tutaj masz taką krechę. I to spada. Bach. Dobra. Zajebiście, zajebiście to wygląda. <laughs> Okej. Tutaj takie lekkie mięśnie masz, to patrz, jebnę ci takiego bicepsa, okej? Pięknie. Tutaj jest ręka. Pięknie. Ona idzie gdzieś tak, tak. To idzie jakoś tak. Dobra, myślę, że jest naprawdę okej. Myślę, że to naprawdę fajnie wygląda. Jeszcze tutaj troszkę... A, dobra, to trzeba jeszcze tak jebnąć, żeby było widać, że to faktycznie są włosy. Bach, bach. No i pięknie, pięknie, zajebiście to wygląda. Jeszcze tutaj ci troszkę włosy. Tak. O. I tutaj też masz taką grzywkę. Dobra, coś takiego. Dobra, myślę, że to wygląda naprawdę, naprawdę dobrze.
Call 911.
Dobra, no to zaczynamy teraz z nosem. Albo nie, dobra, zaczynamy sobie od ust. Masz takie...
Tutaj masz brudkę zmarszczoną. Takie krechy ci dam, żeby było widać, że pomarszczone. Tutaj masz brew. Zajebiście, patrzcie, jak zajebiście to wygląda. Faktycznie ta brew jest za włosami, to naprawdę fajnie mi wyszło. Ta ręka mi troszkę nie wyszła, ale poza ręką jest wszystko bardzo, bardzo okej, dobra. To jebnijmy sobie teraz takie kółko. Masz jedno oko i masz drugie oko. Zajebiście to wygląda. Na moje oko? Zajebiście, dobra. To jeszcze trzeba cię troszkę pokolorować. Przepraszam, przepraszam cię, koleżanko. Nie no, ale generalnie jest naprawdę dobrze. No dobra, ta ręka mi nie wyszła. O, ta ręka mi nie wyszła. Natomiast poza tą ręką wszystko jest okej, jak dla mnie. Mhm. Zapytajmy jeszcze Michola, co o tym sądzi. Oczy ważki? Oczy ważki? Kurwa. Oczy ważki. Michol, a ty co sądzisz o mojej twórczości? Co sądzisz o tym cudownym rysunku? Co? Dobra, zobaczmy, jak wygląda wasz odzew do mojego pięknego rysunku. Picasso 2K16. Opisał mnie. Opisał mnie Picasso 2K16. Bardzo dobrze, ziomeczku. Urhara, ta dziewczyna w Paincie wygląda jak chłopak. W którym miejscu? Zajebiście wygląda. Wygląda zajebiście. O Jezu. Dlaczego mnie hejtujecie? 11 na 10. Bardzo dobrze, Julio. Bardzo dobrze. Kochany Rudy. Bardzo mi miło. Nice, over 9000. Bardzo dobrze. Kup tablet graficzny. Nie potrzebuję. Bardzo ładnie rysuję w Paincie. Dobra, moi drodzy, no to ciśniemy sobie z kolejnym. Witam cię, kolego. Witam cię, kolego. Ty i twój piesek zaraz zostaniecie pięknie odwzorowani. Dobra? Zaczynamy sobie od ciebie. Zaczniemy sobie od ciebie. Czyli najpierw główka. Tutaj jest ucho pieska. O kurwa, Urhara, nie poznaję cię. Jakie zajebiste ucho!
Ej, zajebiście! Zajebiście to wyszło, naprawdę zajebiście. Dobra. Kontynuujemy dalej. Teraz włosy. Bach. Pięknie. Dobra, i zaczniemy sobie od psa, bo myślę, że jest łatwiejszy. Dobra, no to nosek sobie tak jebniemy, pies. Kurwa! Tak, nosek. Pięknie. I tu masz gdzieś dziurę, tak? To od razu sobie skończmy tego pieska. Tutaj jest czarne, tu jest czarne i tu jest czarne. Dobra, mamy pieska. Jest piesek. Mamy pieska, zaczynamy sobie teraz z tobą, ziomeczku. Myślę, że będzie naprawdę zajebiście. Zaczniemy sobie od nosa. Nie lubię robić nosów. Najgorzej mi chyba wychodzą. Reszta jest nawet ok. Dobra, tu masz nos. Ok. To jest nos i to w taki sposób. Dobra. Usta. Masz taki uśmiech. Szeroki uśmiech ci zrobię, dobra? Szeroki uśmiech. Tutaj zaciemnienia zrobię. To już taki pełen, moi drodzy, profesjonalizm z mojej strony, że ja tutaj nawet te ciemne miejsca, widzicie? Tutaj jest takie ciemne miejsce. Ja to do perfekcji odwzorowuję. To jest wysoki poziom. To jest naprawdę wysoki poziom. Perfekto! Perfekto, ale ten piesek to przyznajcie, ten piesek wyszedł przezajebiście. Jest naprawdę 1 do 1. Urhara, co ty masz w głowie? Co ty masz w głowie? Przepraszam was. Przepraszam was, że tak was skrzywdziłem. Żartuję, jest zajebiście. Dobra, ciśniemy sobie z kolejną osobą. Witam cię, koleżanko, Kaja Queen. Witam cię, Kajo Queen. Odwzoruję cię do perfekcji wraz z tą koroną. Sorry, mikrofon. Użyjemy sobie do tego takiego pędzla. Nie, grubszego. Grubo będzie, będzie grubo. Odwzoruję cię naprawdę, naprawdę dobrze. Postarajmy się. Za każdym razem się staram. Zresztą widać tego efekty. Coś takiego. Teraz tak, bo włosy. Zajebiście, dobra. To jest twoja głowa.
No może nie wygląda teraz mega zajebiście, ale zapewniam was, zaraz to się zmieni. Zaraz to się zmieni, zaraz to nabierze fajnej barwy. Szyja, no i tutaj to. Tu masz tak. Tu są włosy, włosy, włosy. Włosy, włosy, włosy i to zrobię tak. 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 I tu są włosy. I to wszystko to są twoje włosiska, dobra? Tutaj jeden włosek spierdala od reszty, to coś takiego. Tutaj też jest taki jeden zagubiony. Pach. Patrzcie, patrzcie, jakie poświęcenie. Odwzorowuje nawet włosy do perfekcji. To... Myślę, że pod tym odcinkiem jak najbardziej należy się dużo, dużo, dużo lajków. Bardzo dużo lajków. I tutaj też włosek ci jeden ucieka, tutaj też ucieka. No tak, tak. Dobra. No i korona, korona. Kaja Queen. Patrz, jaką piękną koronę ci nawet zrobiłem. Oj, oj, przepraszam cię. Przepraszam, nie jesteś czarna. Dobra, moja droga koleżanko, możemy przejść do najważniejszego, czyli do twojej twarzy, tak? Zaczniemy sobie od ust, myślę sobie tym razem zaczniemy. Czerwone, lekko czerwone usta. One nie są takie różowiutkie, są lekko czerwoniutkie. O taki. Zaraz sobie je... A! To teraz nos. A! Nos jest zawsze najgorszy. Dobra, nos zaczyna się gdzieś tutaj. Idzie tak. Tak. Coś takiego. Jeszcze dziurki. Piękny nos! Piękny nos! Dobra, moi drodzy, jest zajebisty nos, więc lecimy sobie teraz z brwiami. Więc tak, jedna brew się zaczyna tak. Jep. No i druga brewka. Moja droga koleżanko, ten rysunek ja już widzę, że będziesz mogła sobie wydrukować i powiesić na ramkę. Wydrukować i powiesić na ramkę. Wydrukować i powiesić na ramkę.
Jak na ramkę. Tak, Urhara, powiesić na ramkę. Będziesz mogła sobie oczywiście wydrukować, oprawić w ramkę i powiesić na ścianie. Dobra, i oczy masz koloru... Czemu masz fioletowe oczy? Też chcę. No ale no dobra, masz fioletowe oczy. Jeszcze sobie jebniemy te kropy czarne. Jedna kropeczka. Druga kropeczka. No jeszcze to białe, tak? Ten połysk taki. Moja droga koleżanko, możesz robić screeny, oprawiać w ramkę i powiesić sobie bardzo śliczny rysunek na ścianie. Później ktoś przyjdzie do twojego pokoju, nie wiem, ktoś z rodziców, ktoś z rodziny, jacyś znajomi i zobaczą ten mega, mega rysunek, to arcydzieło i powiedzą, o kurwa, skąd takie coś masz? Ile zapłaciłaś? A ty odpowiesz, nic. Zostałam narysowana przez Urharę. I wtedy ten ktoś stanie przed tym rysunkiem, zacznie go podziwiać i stwierdzi to co ja, że to jest jedno wielkie arcydzieło. Dobra, moi drodzy, ciśniemy sobie dzisiaj z ostatnią osobą. To jest ten ziomek. To jest ten ziomek z pozą like a boss. Też tak umiem. Też tak umiem. Dobra, już założyłem lenonki, nie chce mi się ich składać, to ziomeczku z pozą like a boss będę cię kolorował, będę cię rysował w lenonkach. Okej. Okej. Dobra, zaczynamy sobie od pędzelka. I linia będzie taka, zajebiście. O Boże, Urhara, ale zajebiście ci wyszła szyja. No, to już przypomina naprawdę szyję, dobra. To teraz ucho. Dobra, z uchem trochę gorzej, ale później to nadrobię. Jeszcze później to jakoś nadrobimy. Okej, tutaj masz włosy. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep. Okej, okej, to już sobie teraz to Ziomek! Ziomek! Dobra, już nie powinno się nic stać złego. Zajebiście, dobra. Mamy włoski. Włoski są skończone. I teraz trzeba zrobić ci tę twoją pozę. Tę twoją pozę like a bossa, ziomeczku. Czyli coś takiego. Tutaj tak. Kurwa, to jest trudne. Jeden paluszek. Drugi paluszek. Trzeci paluszek. I czwarty paluszek.
Dobra, palce nie są moją mocną stroną, ale reszta jest naprawdę bardzo okej. Przyznajcie. No i masz tutaj... No i bicka ci skończę, tak? A, myszka spierdoliła. Myszka! Myszka! Nie widzę myszki! Gdzie jest myszka? Dobra, myślę, że jest naprawdę, naprawdę zajebiście. Jeszcze sobie to pokolorujemy. To będzie zupełnie inaczej to wyglądać. Bach, bach. No i widać tę pozę, widzicie to? Widzicie tę pozę? Jest like a boss. Zajebiście. Dobra. Tutaj muszę sobie wziąć biały. Albo taki szary, taki jasny szary, żeby to wyróżnić. I pociągnę to stąd. Okularki. Dobra. No i w środku są czarne, tak? To już to robię. Naprawdę zajebiście, ziomek. Ziomek, jeden z lepszych rysunków. Kurwa! No już musiałem nosem wszystko zjebać. Nos i palce okej, nie wychodzą mi. Ale reszta to przyznajcie, że pełna profeska. Dobra, no ale no dziurki muszę ci jeszcze domalować. Moi drodzy, no i znajdźcie tu trzy różnice. Nie trzy, znajdźcie tu jedną różnicę. Poza paluszkami i noskiem. Jest perfekto, jest perfekto. Pięknie. I to by było tyle na dzisiaj, moi drodzy. Ja dodatkowo przypominam, jeszcze będzie więcej tego typu odcinków. Jeżeli zostawicie dużo lajków pod tym odcinkiem, to będzie na pewno więcej tego typu odcinków. Jeżeli ktoś chce zostać narysowany, to wbijajcie na grupkę Momentowcy Urhary. W linku w opisie macie link do grupki. A tam właśnie organizuję tego typu rzeczy. Właśnie pytam się, jeżeli ktoś chce zostać narysowany, wysyłajcie zdjęcia. Bach, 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 bach. Ktoś chce? Zapraszam. A więc tak jak mówiłem, to by było tyle na dzisiaj. Jeżeli dzisiejszy film wam się podobał, zostawcie lajka, komentarz, bądź jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie mój kanał, by być po prostu na bieżąco z pozostałymi materiałami. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i hejos!
Been, up, thing, been, been, thing, been, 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 thing, been, been, thing.